Straży. A wy czas, żeby ukraść arbuzy.
Jaszczurkę? Chodzi o małe synki? <laughs> Jak jedna jaszczurka ma powstrzymać lwią straż?
Zaufaj mi, mój przyjaciel nie jest taki mały, jest bardzo zły. Wielki Kenge przetworny to gość, nastraszy kogo zechce i da wrogom w kość. Sposobik pewien ma, ugryzie raz dwa i staje w bezruchu, kto złapać się da. O, wielki Kenge wzbudza szczery strach. Wielki Kenge gryzie cię i cia. Tytana ma moc, paskudny jak noc. Najgorszy jest z gadów, nie chcesz spotkać długo. Zły, zły Kenge. Wielki Kenge to czarny jest gad. I kogoś chce, mu okaż, po co drażnić masz go. On w oczach ma błysk, no i minę tę złą. Wielki Kenge, co wzbudza szczery strach. Wielki Kenge ugryzie cię i ciach. Tytana ma moc, paskudny jak noc. To najgorsze jest z gadów, nie chcesz spotkać długo. O, wielki Kenge, co wzbudza szczery strach. Wielki Kenge ugryzie cię i ciach. Tytana ma moc, paskudny jak noc. Najgorszy z gadów, nie chcesz spotkać długo.
Zły, zły Kenge.
Uszari, powiedz swojemu znajomemu, żeby złożył wizytę Lwiej Straży.
Oczywiście. A wy, hieny, pamiętajcie o jednym. Nie nazywajcie Kengego malutką jaszczurką.
A to dlaczego?
Nie chcesz się przekonać.
Jejku, Dżandża, ciekawe jak duża jest ta jaszczurka.
No dobrze. Teraz widzę, że to zdecydowanie nie kurdupel.
E? Jak mnie nazwałeś?
Wielkim jaszczurem! Jesteś naprawdę bardzo dużym jaszczurem.
Zgadza się. I nie zapominaj o tym.
E, wolałbym nie zaleźć mu za skórę. Ale przyjaźnić też się z nim nie chcę.
Bez obaw. Nie zaprzyjaźnimy się. Koniec gadania. Pora znaleźć tę lwią straż.